Kim jestem? Przedstawię się dla tych, którzy mnie nie znają. Nazywam się Mariusz Pryszczewski, jestem właścicielem agencji P P C Efekt. Zajmujemy się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku marketingiem internetowym. Jestem autorem wielu szkoleń, kursów, to pewnie już część z Was wie. Prywatnie jestem też fanem automatyzacji, analityki i systemów, które pozwalają wspomóc, zautomatyzować pracę z kampaniami. O tym jeszcze wspomnę chwilę później. Dlaczego warto mnie słuchać? Dla tych, którzy nie znają, którzy mnie nie znają, powiem, że Google wprowadził taki system certyfikacji już dosyć dawno dla specjalistów Google Ads. Ja mam takie wszystkie certyfikaty z zakresu Google Ads i analityki internetowej, które jako osoba fizyczna mogę mieć. Oprócz tego mamy certyfikaty firmowe, ale to w tym momencie nie jest akurat ważne. Mam swoją stronę V O D mariusz pryszczewski kropka p l, gdzie przygotowuję różne materiały, które można potem kupić w postaci nagrań wideo. Co jeszcze? Prowadzę na YouTubie kanał P P C Efekt i tam publikuję wszystkie te materiały, które bezpłatnie produkuję. Między innymi są to właśnie nagrania z webinarów. Jest tam sporo nagrań z poprzednich webinarów, gdzie analizowałem różne konta. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Możecie sobie ten kanał zaprenumerować. Co jeszcze? Jako firmę doceniło nas Google w dwa tysiące osiemnastym roku. Zostaliśmy zaproszeni do takiego elitarnego programu Google Elevator dla najbardziej dynamicznie rozwijających się agencji i właśnie to było spowodowane naszymi systemami, które rozwijamy do wspomagania zarządzania kampanii AdWords.